Cześć, witam na kanale Para Drutów. Na tym filmiku nauczymy się dodawać oczka na lewych oczkach. Też pokażę, tak jak w wcześniejszym filmiku pokazywałam <clears throat> dwa sposoby. Tutaj też pokażę dwa sposoby, kiedy nam trzeba tylko dodawać z prawej strony lub z lewej strony, albo z prawej i z lewej. I drugi sposób będzie pojedyncze dodawanie oczek. No i zaczynamy. Zrobimy tak, że jeszcze policzymy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. Czyli zrobimy tak, trzy oczka tutaj przerobimy, dodamy oczko, cztery zostawimy, raz, dwa, trzy, cztery przerobimy, <clears throat> przepraszam, cztery przerobimy, cztery zostawimy i cztery tutaj też przerobimy, czyli po czterech oczkach dodamy oczko i później przed tymi ostatnimi czterema oczkami dodamy oczko. To będzie pierwszy sposób. I zaczynamy. Przerabiamy swoich cztery oczka. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz, jak przerobiony, ja tutaj bym, powiedzmy, muszę dodać oczko. Biorę, podnoszę. Tak jak robiłyśmy w wcześniejszym tym filmiku, jak pokazywałam, tak samo. Oczko przerobiłyśmy, o tego widać. A teraz niżej po prostu podciągamy tą środkową nitkę. O. I przerabiamy z niej lewe oczko. To jest oczko dodane. Teraz robimy cztery oczka, które my nie dodajemy do nich. Raz, dwa, trzy, cztery, które muszą zostać nieruszone. I teraz do tych czterech oczek, oczek, które mi zostali, ja dodam też oczko. I teraz tak, najpierw musimy dodać oczko. To podnosimy o tą górną część od. Też tak środkowy, czyli po środeczku. Podnosimy ją, zabieramy na lewy drut, przerabiamy lewym oczkiem to podnoszenie nasze i później następnych cztery oczka przerabiamy lewymi oczkami. I tu my dodaliśmy jedno oczko z prawej strony, jedno oczko z lewej strony. Też nie ma dziurek, niewidoczny prawie to, prawie to dodawanie. Zaraz przerobimy tak parę razy i już będziemy widzieć, jak nam to wychodzi. Prawą stronę po prostu przerabiam, nic nie dodaję, bo cały czas dodajemy na lewych oczkach, a prawa strona to jest prawe oczka. Po prostu ich przerobię szybko.
Wszystkie oczka i te dodane też. Oto jest dodane oczko, jego widać tutaj. My go przerabiamy. O, zamykamy ścieg. I znowu na lewej stronie będziemy dodawać. Teraz po pięciu oczkach, tak? Bo było cztery oczka. My przerobiłyśmy i dodałyśmy. Teraz pięć, bo jedno już dodane. Raz, dwa, trzy, cztery. Oto dodane jest oczko. Pięć i z niego dodajemy. Czyli to my przerobiłyśmy dopiero. Schodzimy w dół, podnosimy, przerabiamy. Znowu cztery nieruszane oczko. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj to dodane oczko. My podnosimy od razu górną część. No tak po środeczku, jak tak bierzemy. Przekładamy sobie na lewo, przerabiamy go lewym oczkiem i ostatnie już pięć oczek też lewym przerabiamy. Trzy, cztery, pięć. Można tak, można ostatnie oczko po prostu przerabiać zawsze prawym oczkiem, wtedy ten sznurek będzie ładniutko wyglądał. To już zależy, co komu podoba się. Dodaliśmy jeszcze po oczku i zrobimy jeszcze raz, trzeci raz. Prawą stronę, prawe oczko my po prostu przerabiamy. Tutaj na prawej akurat widoczne jest jedno oczko dodane, drugie dodane. Tak. Tych cztery, które nam zostaną po środku. O, tu też jest dodany widoczne ich dwa oczka. Też ich przerabiamy. Jedno dopiero, drugie wcześniej było dodane. Jest fajnie tym, że naprawdę żadnych dziurek nie ma. Jak z jednej strony, tak z drugiej strony. Te lewe, jak dodajemy takim sposobem, to jego w ogóle nie widać, gdzie ono dodane. Czyli trzeba bardzo dobrze zobaczyć, że jest tu dodany, jest tu dodany. No ale kiedy tak rozłożymy, <clears throat> poprawimy sobie, to prawie nic nie będzie widoczne. No i jeszcze raz dodamy zaraz.
Teraz i później bardziej pokażę. To robimy teraz sześć oczek. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Za każdym razem będzie więcej oczek przerobionych, tak? Bo my ich dodajemy. Ot jest. Jeszcze raz to było przerobione oczko. Schodzimy niżej, podnosimy i przerabiamy lewe oczko. Też bardziej podciągamy, bo jeżeli nie podciągniemy dobrze, tak mocniej, to będziemy mieć tak jak tutaj ja zrobiłam, luźno tak będzie. A jak my będziemy tak podciągać, podciągniemy bardziej, to wtedy w ogóle tego nie będzie widoczne. Dlatego zaraz ja to zostawiłam takie luźne, żeby Wam pokazać różnicę. I teraz sobie popodciągam. dwa, cztery, sześć. Tu dodajemy oczko. Tak. Bo za, o tak. Tu znać od razu podnosimy. Też dodajemy to oczko. Przerabiamy. Podciągamy sobie tak mocniej. Ono później rozłoży się normalnie, ale tak mocniej podciągamy. I następny przerabiamy dalej wszystkie oczko. Zaraz pokażę Wam różnicę, kiedy jest to oczko podciągnięte bardziej, a kiedy nie. Zaraz przerobimy jeszcze sobie prawą stronę. To już dodane było trzy oczka, no i będzie widoczne już ich. Prawe oczko po prostu przerabiamy. Dodajemy tylko w tych pierwszych swoich ściegach nieparzystych, czyli pierwszy, trzeci, piąty, a zawsze w parzystym ściegu nie dodajemy. Wtedy łatwiej nie zgubić się, łatwiej też liczyć ściegi. Jeżeli takie ciekawe Wam interesują takie różne drobniutkie takie ciekawostki na drutach, proszę napiszcie w komentarzu, to ja będę dodawała więcej takich różnych filmików krótkich. Nie wiem, czy to jest tak, każdemu jest ciekawe, to proszę pisać w komentarzu i będziemy to nagrywać. I teraz proszę zobaczyć. Tu ja, jak mówiłam Wam, dwa razy, bo my trzy razy dodaliśmy i to dwa razy, które nie było podciągnięte. A proszę tu, gdzie było bardziej podciągnięte, jego w ogóle niewidoczny jest.
Także starajcie się tak jak tu, bo ja tu na, na roż tak zostawiłam, żeby Wam pokazać, że jak nie pociągnięte, to będzie tak, no tak luźnie. To można poprawić, tam sobie podciągnąć na przykład z jednej strony troszkę tak załapać, o, pociągnąć tą stronę, pociągnąć tą stronę, ono się schowa. No ale jeżeli będziemy robić tak jak tutaj, bardziej podciągnięty, bardziej tak sztywniej, kiedy przerabiamy to dodatkowe oczko, to jego nie widać. Ot, jeżeli zobaczycie, jest dodany, bo jak policzymy oczka, to mamy było dwanaście, teraz liczymy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście. Czyli my dodaliśmy sześć oczek, trzy z jednej strony, a trzy z drugiej. I proszę, żadnych dziurek, nic niewidoczne. Jak popatrzymy na prawą stronę, no to jest widać. O, tutaj dodane z tej strony i z tej strony. Jest podobny do tego prawego, tylko to, że tutaj jest różnica w tym, jak my podciągamy, jak my podejmujemy te oczko, żeby go dodać. I teraz pokażę Wam ten drugi sposób, kiedy musimy dodać tylko jedno oczko na przykład. No i na przykład weźmiemy, przerobimy osiem oczek, mamy osiemnaście, dziewięć oczek, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I tu między tymi dziewięć nam zostało dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. Między nimi trzeba nam dodać oczko. Włóczka na naszej stronie, podnosimy między nimi, tak, żeby ta włóczka nam nie, ten, nie przeszkadzała. Od jest między oczkami też jest taka przegródka. Ją podnosimy i teraz bierzemy z tyłu, jak zakręcamy go, przerabiamy lewym oczkiem. O, tak bardziej podciągamy też. I to następne oczko też tak sztywniej robimy. I dalej do końca dorabiamy. Tak. I zamykamy. Ot jest dodane oczko. No to też żadnych dziureczek nie ma. <clears throat> Prawą stronę ja przerobię. I zaraz jeszcze raz dodamy. Teraz dodamy po każdym, na przykład piątym oczku. Oto oczko dodane jest.
Jeżeli podoba się ten filmik, proszę postawić paluszek do góry, zasubskrybować kanał. Będzie jeszcze dużo różnych ciekawostek. No i proszę napisać w komentarzu, jak Ci podoba się ten, ta metoda akurat dodawania oczek, czy nie. Teraz jeszcze raz dodamy. Teraz przy każdych, po każdym piątym oczku dodamy sobie po oczku, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I proszę, tutaj dodajemy oczko. Podnosimy najpierw. Możemy od razu sobie tutaj zabierać na przykład włóczkę na swoją stronę. Podnosimy, możemy tak odkręcać sobie najpierw, później sobie brać i przerabiać. Tylko przerabiamy też sztywno, podciągamy i następnych na przykład chociażby dwa też tak podciągamy jedno do drugiego. O. A dalsze, dalej przerabiamy. Raz, trzy, tak, dwa, trzy, cztery, pięć. Znowu podnosimy. Mi bardziej tak pasuje, ja kiedy podnoszę, od razu zabieram włóczkę na swoją stronę. Widać, że włóczka jest z tyłu. Ja kiedy podnoszę, włóczka już z mojej strony. Ja sobie tym drutem ot, biorę od tylnej strony, niby jak zakręcam go. I wtedy od razu przerabiam lewym oczkiem. Tak mi jest szybciej i łatwiej. Też podciągam sztywniej, przerabiam dalej. Raz, też tak sztywniej i dwa, żeby trzymało się. I dalej trzy, cztery, pięć i jeszcze raz pokażę. I tutaj dodam sobie oczko. Od razu sobie tym lewym drutem wchodzę, żeby od razu go mieć, żeby nie przekładać z prawego na lewy. Wchodzę, włóczka już na mojej stronie i ja wtedy od tyłu po prostu w środek wchodzę od razu, żeby paluszkiem jeszcze wam nie przeszkadzać. Czyli tak wchodzimy, tak? O. I przerabiam oczko. Znowu podciągam sztywniejsze. Dorabiam do końca. No tutaj dodaliśmy ile? Trzy razy, tak? No to jest jedno, jest drugie, jest trzecie.
Jeszcze raz prawą stronę przerobimy, żeby one nam już rozłożyły się normalnie. Bardzo jest podobny, wychodzi, no niby jak na koniec to wychodzi tak samo jak w tym filmiku, kiedy dodawaliśmy na prawej stronie, no ale na lewej troszeczkę inaczej to dodaje się. Ale nie jest trudne, także u każdego to wyjdzie. Tylko spróbować parę razy, zrozumieć, jak to jest i może być. Tak, i teraz jeszcze. No tutaj jak mam, to ich tak podciągam też, żeby one sobie położyły się normalnie. No i proszę bardzo. Dodane oczko. Lewa strona. Nas zaraz ciekawić lewa strona, tak? Ot nasza lewa strona. Jest dodane oczko. Chcę tak rozłożyć, żeby było widoczne, że prawie nic nie widać. Już tak będzie dalej. To jest nie pociągnięte, ale jeżeli pociągnąć fajnie, to tutaj, gdzie było tak sztywniej, no to moim zdaniem nie widać w ogóle nic. No ale dodany, widać, że rozchodzi się, że dodany jest oczko. Także jeżeli podoba się to, proszę postawić paluszek do góry, napisać komentarz, a ja bardzo dziękuję. Zapraszam do następnych moich filmików. Do zobaczenia wkrótce.